Spadamy w europejskim rankingu. Za dwa lata w Pucharze UEFA wystąpią tylko dwa polskie zespoły. czterdzieści drużyn z dziewiętnastu lig. Faza grupowa Pucharu UEFA skompletowana. Rekordowa frekwencja w Poznaniu. Mecz Lecha z Legią obejrzy dwadzieścia sześć tysięcy kibiców. Przemysław Babiarz, witam Państwa i zapraszam na wiadomości sportowe. osiemnaście i pół to nie jest nasza szczęśliwa liczba. Tylko tyle punktów ma teraz Polska w rankingu Europejskiej Unii Piłkarskiej. Daje nam to dwudziestą drugą pozycję i powoduje, że za dwa lata mniej naszych drużyn wystąpi w Pucharze UEFA.
O tym, że nieszczęścia chodzą parami, najlepiej w ostatnich tygodniach przekonali się piłkarze Wisły Kraków. Po porażce z Panathinaikosem i odpadnięciu z Ligi Mistrzów przyszły kolejne dwie, jeszcze bardziej bolesne. Udział w grupowych rozgrywkach Pucharu UEFA Wiślakom wybiła z głowy Vitoria Guimarães, jedna z najsłabszych drużyn Ligi Portugalskiej.
Po porażce w Grecji staramy się ten zespół skleić na nowo, ułożyć na nowo i uratować to wszystko, co jeszcze uda się uratować.
Po odejściu kilku czołowych piłkarzy okazało się, że nikt nie potrafi ich zastąpić.
Nie tak to sobie wyobrażaliśmy, ale niestety musimy grać dalej i zapomnieć o tej przykrej porażce.
Czar goryczy dopełnił występ Groclinu, który po remisie w Lens przegrał u siebie dwa do czterech. Wcześniej z Europą pożegnały się Legia i Wisła Płock. Efekt? Za dwa lata w Pucharze UEFA zagrają tylko dwie polskie drużyny. W ostatnich miesiącach jedynie gra reprezentacji Polski dostarcza nam powodów do radości. Czy jednak jej sukcesy nie zaciemniają coraz smutniejszego obrazu polskiej piłki?
czterdzieści drużyn zagra w fazie grupowej Pucharu UEFA. W tym zbyt ekskluzywnym dla nas gronie wystąpią przedstawiciele dziewiętnastu lig. Aż pięć zespołów mają tam Francuzi, trzy Rumuni. O dziwo z czterech klubów holenderskich udało się awansować tylko dwóm.
A C Alkmaar wyeliminował Krylię Sowietow Samarę. U siebie Rosjanie wygrali pięć do trzech, w rewanżu przegrali jeden trzy. O awansie Holendrów zdecydowała większa liczba goli zdobytych na boisku rywala. Awansował też Heerenveen, który okazał się lepszy od Baniku Ostrawa. W fazie grupowej zabraknie zespołu Willem, które przegrało z Monaco zero do dwóch i jeden trzy oraz Feyenoordu Rotterdam. Niespodziewanie lepszy okazał się Rapid Bukareszt. Losowanie grup Pucharu UEFA we wtorek.
Rekordowa frekwencja w Poznaniu. Za chwilę na stadionie przy ulicy Bułgarskiej początek meczu Lech-Legia. Rywalizacja tych zespołów zawsze wzbudzała duże zainteresowanie.
Na trybunach stadionu Lecha zasiądzie rekordowa liczba ponad dwudziestu pięciu tysięcy kibiców. Występ przed taką publicznością zobowiązuje.
Nie będziemy chcieli zawieść tych kibiców, którzy podejrzewam, że dzisiaj troszkę teraz mokną, pogoda nie dopisała, ale, ale mam nadzieję, że będzie tyle emocji, że przez całe dziewięćdziesiąt minut będą rozgrzani.
Ostatnie godziny dla Lechitów były miłym powrotem do przeszłości. Trener Michniewicz przypomniał piłkarzom zwycięski finał Pucharu Polski z warszawską Legią.
Wiemy, jak chcemy grać z Legią. Zawodnicy doskonale sobie zdają sprawę z wagi tego spotkania.
Pod wodzą Dariusza Wdowczyka Legia jeszcze nie przegrała. Po dzisiejszym meczu według gości w tej kwestii ma się nic nie zmienić.
Budowa zespołu cały czas trwa i myślę, że sporo zmian zachodzi w naszej drużynie, nawet jak wygrywamy spotkania.
Oto pełen zestaw par. Dziewiątą kolejkę Orange Ekstraklasy zakończy wiślany pojedynek w Płocku.
Kobieta wzięła sprawy w swoje pięści i oto mamy pierwszy medal w krótkiej historii Mistrzostw Świata w boksie pań. Beata Małek stanie na trzecim stopniu podium kategorii osiemdziesięciu kilogramów. W półfinale przegrała z Rosjanką Galiną Iwanową. Małgorzata Glinka kończy dziś dwadzieścia kilka lat. Małgosiu, życzymy Ci dopełnienia liczby złotych medali, a co tam, do tuzina. Tak Małgorzata Glinka cieszyła się ze złota, wracając z Zagrzebia. Dziś o świętowaniu nie ma mowy. Podwójna mistrzyni Europy ponownie ruszyła w drogę, tym razem do Sanremo na turniej z udziałem swojego nowego klubu Cannes. Dziś jeszcze Sport Telegram w dwójce i Kurier Sportowy w regionalnej trójce. A u nas to wszystko. Życzę spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.